W ostatnich dniach europejskie giełdy, w tym giełda w Warszawie, ponownie rosną. Czy dla europejskich parkietów kwestia Ukrainy stanie się za chwilę ważnym impulsem rynkowym? O tym przekonamy się już wkrótce, być może już w piątek. W piątek ósmego sierpnia mija termin ultimatum, jaki prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump dał Putinowi, dał Moskwie na zakończenie wojny w Ukrainie, grożąc w przeciwnym razie wysokimi cłami. W środę natomiast w Moskwie odbyły się rozmowy wysłannika Białego Domu z prezydentem Putinem i jak donoszą media, przywiózł on akceptowalny dla Moskwy plan pokojowy, a dokładnie plan rozejmu w wojnie między Ukrainą a Rosją. Dodatkowo Biały Dom poinformował, że prezydent Trump może w najbliższym czasie spotkać się najpierw z prezydentem Rosji, a później z prezydentem Ukrainy. Gdyby doszło do zakończenia działań wojennych, gdyby doszło do rozejmu, to niewątpliwie byłby to silny rynkowy impuls dla europejskich parkietów, a także skorzystałyby na tym inne europejskie aktywa, w tym euro, i prawdopodobnie też bylibyśmy świadkami umocnienia złotego. Ewentualna eskalacja działań natomiast mogłaby zwiększyć ryzyko geopolityczne i miałaby przeciwny efekt.